Jest z nami po raz pierwszy, odkąd powieła swe dziecię, Dominika Gwit. 18 stycznia ona i jej mąż zostali szczęśliwymi rodzicami, aczkolwiek droga do tego rodzicielstwa wcale nie była usłana różami, o czym dzisiaj nam opowie. A obok niej doktor nauk medycznych Katarzyna Skórzewska, ginekolożka i endokrynolożka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy panią.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Po pierwsze gratulujemy i bardzo się cieszymy, że jesteś mamusią synusia.
Tak, dziękuję bardzo.
A po drugie chcemy cię zapytać, jak często, bo wiemy, że przecież odbyłaś swoją drogę podróży przez gabinety lekarskie, słyszałaś, musi pani schudnąć i będzie wszystko dobrze. Jest pani za gruba i trzeba tylko zrobić to i wszystko od razu się załatwi za jednym zamachem.
O matko. Tak, to całe życie słyszałam dokładnie takie teksty. Jest pani gruba, jest pani gruba, musi pani schudnąć, jest pani gruba. No i próbowałam schudnąć, głodziłam się. Kiedyś nawet to moje słynne schudnięcie 50 kilo, gdzie przez 10 miesięcy właściwie się głodziłam, no nie oszukujmy się. No i cóż, w końcu po latach, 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 gdzieś tam zupełnie bez sił już, bo ciągle były jakieś problemy. Ja wiedziałam, że się ze mną dzieje coś złego, niedobrego, ja nie umiałam tego zatrzymać. Nagle gdzieś jakiś lekarz podczas jakiegoś badania, lekarka powiedziała mi, jest pani gruba, musi pani schudnąć, ale na odchodne jeszcze mi powiedziała, ale wie pani, niech pani się może zgłosi do lekarza o specjalizacji ginekolog, endokrynolog. Ja nie wiedziałam, że jest taka specjalizacja, nie miałam pojęcia.
Osobno ginekolog, osobno endokrynolog, prawda?
Tak, a tutaj trzeba dwa w jednym.
Tak się wydaje.
No i faktycznie, prywatnie znalazłam fantastyczną panią doktor w świetnej klinice w Warszawie, w której leczę się do dziś. I ona na dzień dobry, jeszcze nie zdążyłam powiedzieć dzień dobry, powiedziała mi fantastycznie, że pani jest, bo ja wiem, na co pani choruje. I zdiagnozowała u mnie zespół metaboliczny. Kazała podnieść ręce, różne rzeczy porobiła, badanie ginekologiczne porobiła, zleciła mi badania z krwi. I nagle się okazało, że to było 5 lat temu, od tamtej pory moje życie całkowicie się zmieniło. Schudłam 20 kilo, one nie wracają, te kilogramy, <laughs> wręcz przeciwnie. I jakby zupełnie wszystko jest inaczej. W skład tego zespołu metabolicznego u mnie wchodzi też między innymi właśnie niepłodność pierwotna, z którą się borykałam przez wiele lat, no ale jakimś cudem. <laughs> Dziś jestem tutaj i mogę powiedzieć, że jestem mamą.
To
Są cuda na świecie.
pani doktor, to pani robiła Dominice to hande rączką,
Nie, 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 nie.
Nie, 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 to nie pani doktor, nie.
A to po co się takie badanie robi? Co się z niego wyczytuje? Ale to jest drobiazg, bo najważniejsze jest to, żeby odpowiedzieć na pytanie, czym jest ten zespół metaboliczny i
Tak.
Czy może jak go rozpoznajemy, żebyśmy wiedziały właśnie, dlaczego pani doktor tak panią podnosiła ręce, tak?
co się z tym robi, tak.
A zespół metaboliczny rozpoznajemy wtedy, kiedy u kobiet objętość, obwód talii wynosi więcej niż 88 cm, u mężczyzn 102, więc panowie mają większy margines.
Kiedy występuje nieprawidłowa glikemia na czczo i cukier jest powyżej 100 mg na decylitr, kiedy mamy zaburzenia gospodarki lipidowej, podwyższone trójglicerydy, cholesterol we frakcjach heterogennych, wtedy kiedy występuje nadciśnienie, a właściwie też zbyt wysokie ciśnienie, prawidłowe wysokie, czyli już 130 na 80, to jest uznane i powyżej za wartość nieprawidłową. Właśnie może współistnieć zaburzenia hormonalne, może współistnieć zespół policystycznych jajników, ale też może współistnieć insulinooporność, hiperinsulinemia i cukrzyca typu drugiego, więc pani doktor, mierząc panią, oglądając, szukała objawów hiperinsulinemii, insulinooporności, właśnie kwestia też obwodów i różnych innych objawów, które wskazują na te zmiany metaboliczne, które występują.
Jeśli jest tyle zespołów i dolegliwości, jak się leczy ten zespół w takim razie?
I jak to wpływa...
To też jest tak, przepraszam, powiem, że właśnie jeśli o mnie chodzi, to bo tutaj jest jakby szereg rzeczy, które wchodzą w skład zespołu metabolicznego, ale nie każdy je wszystkie ma.
Tak.
Ja mam kilka z nich, nie wszystkie. I ja tu też nie będę opowiadać, bo potem mnie na social mediach ludzie pytają o moje wyniki badań, więc ja też chciałam powiedzieć, ja dzięki temu, że jestem tu z panią doktor, jakby walczyłam o to, żeby być z panią doktor, bo bardzo chciałabym zaznaczyć, ja nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Ja po prostu mam swoje doświadczenia.
Ale musisz też zrozumieć, że ludzie szukają wsparcia i pomocy, wiedzy także u ciebie, no bo doświadczyłaś tego samego.
No właśnie dlatego dzisiaj jestem tutaj i bardzo walczyłam, żeby pani doktor się właśnie wypowiedziała.
Z fachowcem.
To nie ma problemu.
Przepraszam, że przerwałam.
Wracamy do pytania, jak się leczy i w jaki sposób ten zespół wpływa na płodność.
To jak się leczy?
Mhm. Może najpierw powiem, w jaki sposób wpływa na płodność, żeby było bardziej logicznie. Więc rzeczywiście mogą występować zaburzenia owulacji, cykle bezowulacyjne, zaburzenia miesiączkowania też występują, może być <clears throat> wtórny brak miesiączki. I właśnie to skutkować może niemożnością zajścia w ciążę. Sama ciąża też jest dosyć trudna u osób, które mają zespół metaboliczny, bo częściej mogą występować poronienia, porody przedwczesne, więc to jest taki zespół, który generuje nam konieczność obserwacji pacjentki, a leczy się zwykle farmakologicznie jednak, dlatego że te współistniejące zaburzenia, oczywiście podstawą naszego codziennego życia jest odpowiednia dieta, plan żywieniowy, aktywność fizyczna.
Różne problemy.
Bardzo ważny jest sen, czego pewnie w tej chwili tak do końca dobrego snu nie ma ze względu na malucha.
Czy chodzi o to, żeby spać długo, tak?
Zarządzanie stresem.
I głęboko.
Tak, żeby sen był pełnowartościowy, a jak długo zaleca się 7-8 godzin snu.
Dobry.
Dla jednego będzie to krótko, dla drugiego za długo, ale takie są zalecenia i to jest ważne, ale też nie możemy zapominać właśnie o leczeniu farmakologicznym, bo ono jest bardzo istotne, bardzo istotne.
I to jest właśnie to, co Jaką drogę ja przeszłam i do czego doszłam, czyli że zdrowy styl życia, który jest bardzo ważny, nie oszukujmy się, no ale niestety otyłość jest chorobą, która tutaj u mnie wynika z zespołu metabolicznego, ale jej, może to będzie kontrowersyjne, ale potwierdzę to, co mówi pani doktor, przynajmniej w moim przypadku nie byłam w stanie wyleczyć tylko dietą i ćwiczeniami. Ja się musiałam zacząć leczyć farmakologicznie, żeby mój organizm do siebie doszedł. Też bardzo ważne jest tutaj wsparcie diabetologa, do którego też jakby chodzę i jakby uważam, że szukanie dobrych lekarzy tak długo, aż trafisz na lekarza, który ci pomoże i czujesz, że on ci pomaga, bo niestety, ale ta droga, od czego zaczęliśmy tę rozmowę, do znalezienia dobrego specjalisty też jest długa.
Czyli odbijanie się od gabinetu do gabinetu i przechodzenie przez lekarzy po najmniejszej linii oporu, aż ktoś w końcu się głębiej zainteresował tematem
Tak. Tak. Tak, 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 tak. No. Ja...
Może teraz ja trochę ad vocem, bo ja myślę, że <clears throat> też, tak jak pani powiedziała, nie każdy lekarz zna się na wszystkim.
Tak.
I to też chodzi o to, żeby trafić do specjalisty, który specjalizuje się w tej akurat przypadłości czy w tym problemie. Bo lekarze na pewno, ja wierzę w to głęboko, że wszyscy lekarze są zainteresowani swoimi pacjentami i chcą im pomóc, tylko nie zawsze umieją. I nie zawsze trafiamy na specjalistę w tej dziedzinie, której potrzebujemy.
w danej dziedzinie.
I
Dominika już przeszła tą drogę za niektóre panie. Będą wiedziały, do kogo przyjść z prośbą o pomoc.
No dobra, to teraz już zostawmy temat na moment, temat dochodzenia do macierzyństwa, bo to była trudna droga i trudna rozmowa też dla ciebie, jak sądzę, no bo opowiadanie o swoich prywatnych dolegliwościach pewnie nie jest niczym najprzyjemniejszym na świecie, ale przyjemne może być opowiedzenie o tym, jak ty się teraz miewasz w roli mamy i jak wygląda twoja rzeczywistość.
Łatwo.
No zaskakująco. <laughs> Na początku myślałam, że faktycznie będzie... Znaczy nie wiedziałam właściwie, czego się spodziewać. Na razie mój synek jest aniołkiem. Może to cisza przed burzą, nie wiem, ale przysypia noce i jakoś sobie radzimy, dużo się tulimy. No i faktycznie jeszcze, bo to przecież dopiero 3 tygodnie mijają. Ja i tak jestem w szoku, że ja tutaj siedzę <laughs> po 3 tygodniach od porodu.
Ale już przyzwyczaiłaś się do tego, że jest ten nowy człowiek w waszym życiu, czy czasami się budzisz na zasadzie o rany, kto to?
<laughs> No właśnie, tak właśnie jest.
Co? A kto to?
Właśnie to chciałam powiedzieć, że czasami patrzymy na niego z mężem i właściwie jesteśmy w szoku, że to się wszystko, ta ciąża minęła nam tak szybko, jakoś tak tyle się działo. I nagle on już jest i patrzymy na niego, on jest taki malutki, a z drugiej strony codziennie widzimy, jak rośnie, jak się zmienia. To są nieprawdopodobne momenty, których
Któregoś dnia stanie nad tobą dwumetrowiec z brodą i powie, cześć mama.
<laughs> 2 metrów chyba nie ma po kim mieć.
Ale faktycznie no, jestem cały czas jeszcze w szoku, oszołomiona, jeszcze się uczę, przecież uczymy się nawzajem. Ja nigdy nie miałam dzieci, mój mąż też nie. Jesteśmy tacy no, nowi, tak, w tym wszystkim.
Nieopierzeni.
Ale bardzo jesteśmy szczęśliwi i myślę, że ten nowy rytm życia, który się właśnie zaczyna, my powolutku w niego wchodzimy i no mój mąż zaraz wróci do pracy, więc nie wiem, jak to <laughs> będzie, ale jakoś to ogarniemy.
Bardzo was ściskamy i nie za mocno oczywiście, żeby nie zgnieść, ale widać, że promieniejesz tak dobrą energią,
Od początku tak było ciąży. Była radość straszna.
że macierzyństwo ci służy ewidentnie.
Tak, tak, tak. Tak, no przez to, że tak długo się staraliśmy, ja przechodziłam też w głowie swoje psychicznie różne załamania, niezałamania i tak dalej. I faktycznie to, że ta ciąża była też tak świetnie przez moją panią doktor poprowadzona, no to wszystko jakoś tak pięknie się złożyło i tylko dziękować Bogu, że tak jest. Także bardzo się cieszę.
Amen.